Po najlepsze coinsy zapraszam do FIFA Coins, Paysafe Card, link znajdziecie w opisie. I witam was niezwykle serdecznie z kolejnego odcinka z trybu Ultimate Team. Dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie kolejne spotkanie ligowe. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zagraliśmy sobie nasz pierwszy mecz ligowy, teraz czeka nas ten drugi. Miejmy nadzieję, że skończy on się pozytywnym rezultatem, bo byłoby naprawdę miło tutaj uzyskać trzy punkty i przybliżyć się troszeczkę do tego mistrzostwa. No i jak wcześniej wiadomo, trzeba znaleźć sobie przeciwnika, co w lidze dziesiątej nie jest jakoś banalnie proste. Mamy jedną zmianę w składzie na napastniku, jak widzieli, mogliście zauważyć w sumie. Mamy srebrnego Anglika, który mam nadzieję, że tę grę będzie ciągnąć, a drugim napastnikiem nasza gwiazda oczywiście, czyli e, szanowny pan Griffin. Także, także napastnicy wyglądają już naprawdę porządnie. Nie ma się tutaj z czego śmiać. No dobrze, także usłyszymy się, jak już znajdę jakiegoś sensownego przeciwnika. Mamy już przeciwnika, zobaczmy sobie jego skład. O kurczę, osiemdziesiąt dziewięć zgrania. Nie no, naprawdę, naprawdę FIFA. <laughs> No dobra. W takim razie, jeżeli Griffin nas nie pokieruje do zwycięstwa, to będzie ciężko. No cóż, przechodzimy do meczu. Dobrze, o to właśnie, o to właśnie, o to właśnie chodzi. Dobrze, tylko nie mam nikogo w polu karnym. Griffin co najwyżej. Nie, Chopra! Chopor! Flynn, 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 Flynn w polu karnym? Ej! Rzut karny? No to Smith! Zabij. <laughs> Ale wy gracie kupę, chłopaki. A, ee... Proszę, no! Dobrze. Bardzo dobrze wyszło. Nie powiem. Jeszcze mnie sfaulował. Jeszcze kontuzji dostanę. Miałem kart, kurczę. Na kondycję. No nie, budzik się włączył. No koleś, nie strzelaj mi, ja muszę budzik wyłączyć. Stop, koleś. Koleś, nie. O Boże, ale mi walnął w poprzeczkę. To ja wyłączę budzik. Moment. Widzę, że nie jesteś niezadowolony, że trafiłeś w poprzeczkę. Szkoda. Naprawdę, ja też żałuję. Bardzo chciałem, żebyś strzelił mi tu bramkę. Dobra, gdzie jest Chopra? Bo na Griffin... Dobra, jest Griffin. No nie, to miało być do Griffina! Żartowałem z tym Chop... O, o Jezus, ale strzał głową mi wyszedł teraz. Puszcza. Ja nie mam, nie mam za bardzo jak, jak ci oddać tych punktów. Nie, nie. O! Griffin? Griffin? Griffin! Proszę państwa, Griffin zdobywa bramkę i prowadzimy jeden do zera. Tak się kończą kontrataki naszej drużyny. Jesteśmy zabójczy w tym elemencie. Brawo, panowie, jeden do zera będzie trzydziestej czwartej. Tylko że może wyjść jednocześnie z kontrą, więc też, też tak nie na rękę mi trochę. O Bożeż! O Boże! Panie, strzel to proszę cię, Chopra! Nie, poprzeczka! Dlaczego?
Mogę podać? Pięknie, Griffin, please. Griffin. Ale Griffin to zrobił, Griffin, ale... <laughs> Ten strzał był tak tragiczny. Jeszcze kontra wychodzi. No kurde, ludziki. Bez kontrataków. No zdążył to złapać. No dawać, bo tam Benzema jest sam w polu karnym. No właśnie. No shit. Jeszcze raz, jeszcze raz popraw. O, ale broni! Co to za bramka? Trójkę. Dobra. No i wcale nie gram na defensywnym, nie widać tego. O, cicho, cicho, cicho. No nie, nie trafił! No, Chopra, co ty zrobiłeś? Biegnij, Sim Dong Wun, Sim Dong Wun, Sim Dong Wun. Ale przyjmij tą piłkę sensowniej. No jak ty to uderzyłeś? Dlaczego? Nie, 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 bez kontrataków, proszę. Idź stąd, idź z mojej, idź z mojego pola karnego, typuś. Wybij! Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę. Tak tylko zerknę. Nienawidzę tej gry. Pięcie piłki powoduje, że wychodzi właśnie kontratak. Pepe jest jego głównym reżyserem. Bez komentarza. Flynn. Flynn, no jak? Griffin. Griffin, ty też przeciwko mnie. O, porażka jeden do trzech. Mówiąc szczerze, troszeczkę żałuję tego meczu, bo my tu mogliśmy jak najbardziej wygrać. Ale niestety sześćdziesiąt zgrania i piłkarze brązowi robią swoje, troszeczkę brakło mi wykończenia. Ciężko było strzelić kimkolwiek tutaj bramkę, no oczywiście poza Griffinem, bo to jest piłkarz idealny. No a cóż, a mój przeciwnik po prostu no, zgniótł mnie tutaj swoim Benzemą, który no, robił co chciał z moimi obrońcami, mówiąc szczerze. Nie dało się tego zatrzymać niestety, także no cóż, cztery strzały celne, trzy bramki, u mnie osiem strzałów celnych, jedna bramka niestety. Ale spokojnie, ja ci się jeszcze koleś odgryzę kiedyś, spotkajmy się, jak będziemy grali równymi składami, wtedy będzie mi bardzo zabawnie, a tobie nie. No cóż, bardzo lubię takich kozaków, którzy grają w dziesiątej lidze złotym składem, naprawdę gratuluję im. No a teraz to już będzie na tyle. Także, także, także ja się tutaj muszę zastanowić, jak jakby ten skład może troszeczkę ulepszyć, bo widzę, że jednak, no bo po poprzednim meczu, mówiąc szczerze, liczyłem, że jednak są same brązowe składy i mielibyśmy równe szanse. Jednak po tym meczu po prostu przygotuję sobie troszeczkę lepszy skład i wtedy pogadamy z naszymi przeciwnikami. A teraz to będzie na tyle, także dzięki bardzo za uwagę, do usłyszenia i cześć!